Ponad pięć tysięcy zgłoszeń. Tyle od osiemnastego listopada odnotowały amerykańskie służby z F B I na czele. Te zgłoszenia dotyczą niezidentyfikowanych obiektów latających, które prasa roboczo nazywa dronami, chociaż tak naprawdę wcale nie wiadomo, czy są dronami. Temat w Stanach Zjednoczonych stał się na tyle głośny, że podejmuje go nie tylko prasa, nie tylko mieszkańcy, ale nawet politycy domagają się wyjaśnień od Białego Domu i Pentagonu.
And I did talk to the commander there. His men are seeing it right there at, at, at the base. Are you kidding me? A munitions depot of that caliber, and, and these drones are hovering in close proximity to it.
Te wyjaśnienia, owszem, nadchodzą, tyle że potęgują tylko spekulacje i domysły dotyczące nieczystej gry. Przy czym trudno powiedzieć, czy jest to nieczysta gra rządu, obcego rządu, czy obcych cywilizacji.